Hej, widzowie, robiłem slajma klejem. A wiecie, jak robiłem tylko slajma? Dobra, pokażę ci. No, <laughs> bardzo trudne tu i coś nie udało się. No jak, a jak to robiłem? Ja kurde. No falowałem. Mieszałem, mieszałem klejem tutaj całym. Kurde, klej mi padł. No, mieszałem, mieszałem. No, tak tyle. Tu robiło. Tu jakiś jeden. Tu mój pierwszy. Tu coś nie udało się popie. No, a tu ja sama tu mieszajcie, mieszajcie klejem jakimś. Ja mam taki klej. Lutek. Tam jest. Klej. No, to jest wiecie, 1 kilo. No i tu chcecie więcej robił, jak robić więcej slajmu, jak tu dzieci tajmi, no nie wiem, 10 lajków, albo powiecie, proszę więcej Fabian, tak ja mam, no taką imię, Fabian. A ja mam kolejny kanał, tu Fabian Drzewiecki2, to jest ten, ja robię, tu ja mam taki mój pierwszy, to jest Fabian Drzewiecki. No to jest mojego telefonu. Tak. Bardzo jest, bardzo jest źle działa. Tu tak wolno, no, matuje się i bardzo odcina się. Dobra, tu, na razie.